Kurwa!
Podejdź do niego szybko!
Jeździłem. Potwór nie maszyna. Aha. No sam prowadziłem. Okej. A kiedy mielibyśmy ruszyć?
Masz przejebane, Sampson!
Odpieprz się ode mnie, wariatko.
Żadnych wyrzutów sumienia, co?
<laughs> Najmniejszy.
Daj spokój, Claire. Zostaw tego dupka.
Myślisz, kutacie, że ci odpuszczę?
Claire!
To twój nowy kierowca. Na twoim miejscu zabrałbym zabawki i dał nogę. Claire nie umie zachować swoich partnerów przy życiu.
Ty jebany fiucie.
Prawda jest taka, że Dean był chujowym mężem i chujowym kierowcą. Miał o sobie za duże mniemanie i dlatego rozjebał się rok temu. Pogódź się z tym. Nie ja go zabiłem. Zabiło go własne ego.
Nie jesteś bezkarny, Sampson.
Claire, przestań! Mamy przed sobą wyścig do cholery.
Uważaj!
Pierdol się.
Chodź. Zachowaj parę na później.
Obiecaj mi coś.
Nie przejmuj się, skarbie!
Tak?
Usiądź mu na ogonie i trzymaj się go.
Zrobię ci twój ulubiony masaż po wyścigu!
Przyprowadź koleżanki, będziemy świętować.
Jest zajebiście.
Jeśli dzisiaj wygrasz, zabierzemy cię do raju, kochany!
Stary, serio ci mówię.
Nie ma żadnego jeść.
Nie, to musisz samemu pójść. Pewnie, że
Dobra ludzie, do maszyn, do maszyn! Czas, czas rozbić kilka wozów i kilka głów! Wszyscy gotowi? Trzy, dwa, jeden!
Przed nami ostry zakręt.
Trzymaj się!
Zanim wi...
Siedź mu na ogonie. Za nim, Wi! Ma uszkodzony wóz! Zjeżdża z trasy! Jedź za nim, Wi! Nie daj mu uciec! To moja jedyna szansa!
Dobra, skończmy z nim.
Siedź mu na ogonie!
Kurwa!
Podejdź do niego szybko!
Zaczynamy od wiadomości ze świata. W wyniku bombardowań z wykorzystaniem broni biologicznej w trakcie ostatniej wojny korporacyjnej Z miasta Busan zniknęły wszelkie rozwinięte formy życia. Miliony ludzi, zwierząt i roślin wyparowało w przeciągu kilku minut.
Jak się masz, Sampson?
Taki sam los czeka dzisiaj każdą istotę, która choćby
Zostaw mnie. Nic nie zrobiłem.
Ty mały śmieciu, nic nie zrobiłeś?
zbliży się do martwego miasta bądź wpłynie na jego wody przybrzeżne.
Nie pozwól jej, proszę. Błagam, błagam. Jezu, Claire, o co ci kurwa chodzi? Nie zabiłem twojego starego.
Zamknij ryj!
Twój mąż sam się zabił do kurwy nędzy. Wypuść mnie stąd!
Już się nie wykręcisz.
O czym on mówi?
Co za różnica? Myśli, że wygada sobie życie.
Nie! Nie pozwól jej! Nie zabiłem jej męża!
Powiedziałam, żebyś zamknął ryj!
Zaczekaj, Claire. Chcę to usłyszeć.
Po co?
Co masz do powiedzenia, Sampson?
Jej facet próbował wyprzedzić mnie przed metą, ale stracił panowanie za kółkiem.
Zepchnąłeś nas!
Nawet jeśli, to takie są kurwa zasady! Nie złamałem reguł!
To prawda? Twój mąż zginął zgodnie z regułami gry?
A jaka to różnica, Wi? Ten skurwysyn go zabił. Musi zapłacić.
Czego ty ode mnie chcesz? Sama zabijasz, jak każdy!
Claire, twój mąż zginął zgodnie z regułami.
Kochałam go, Wi. Kochałam go bardziej niż życie. Mam teraz wypuścić tego... Mam go teraz, kurwa, wypuścić? Tego oczekujesz?
Tak, wypuść go.
Żartujesz?
Może jest skończonym kutafonem, ale nie mordercą. Zabicie go nie sprawi, że poczujesz się lepiej.
Ja pierdolę.
Proszę, Claire!
Masz szczęście, chuju. Masz, kurwa, takie szczęście, że się obesrasz.
Zostawisz go tak?
Chodź, Wi, zanim się rozmyślę. Chodźmy już stąd, Wi, proszę.
Tak. To już po wszystkim, co?
Na to wygląda.
W porządku, Claire?
A co?
Wyglądasz na przybitą.
Nie jestem przybita. Prawdę mówiąc, niczego nie czuję.
Nie chciałabyś kiedyś tego powtórzyć? Mam na myśli wyścigi ze mną.
Nie wiem. W zasadzie to nie zamierzam się już nigdy ścigać.
W ogóle?
W ogóle. To było coś naszego. Należało do mnie i Dina. Z tobą chodziło tylko o dorwanie Sampsona.
Bestia jest twoja.
Co? Oddajesz mi swój wóz?
Nie mój, Vi. Należał do mnie i Dina, a że nie ma już nas. Trzymaj się, Vi. I popraw zakręty, bo kiedyś skończysz na słupie.